Układ oddechowy. Układ oddechowy jest odpowiedzialny za pobieranie tlenu z powietrza, który następnie jest transportowany przez układ krążenia do każdej komórki ludzkiego ciała. Jego głównymi elementami są jama nosowa, jama ustna, krtań, tchawica, oskrzela i oczywiście płuca. Głównym mięśniem odpowiedzialnym za wykonywanie wdechów jest przepona, która znajduje się pomiędzy płucami a jamą brzuszną. Podczas wykonywania wdechu przepona obniża się, dzięki czemu zwiększa się ilość miejsca dla płuc i możemy napełnić je powietrzem. Podczas wydechu przepona unosi się, napierając na płuca, a my wypuszczamy powietrze. Kiedy wdychamy powietrze, trafia ono przez nos lub usta do gardła, a następnie do krtani, która odpowiada także za naszą umiejętność wydobywania z siebie dźwięków, czyli mowę. Następnie powietrze dostaje się do tchawicy, czyli specjalnie usztywnionej rurki zakończonej mniejszymi rurkami, oskrzelami. Te z kolei rozgałęziają się na coraz mniejsze oskrzela i jeszcze mniejsze oskrzeliki, które łączą się z pęcherzykami płucnymi. I to właśnie tutaj, do pęcherzyków płucnych, czerwone krwinki dostarczają dwutlenek węgla pobrany wcześniej z wszystkich komórek ciała i zmieniają go na życiodajny tlen. Jest to możliwe dzięki bardzo cienkim ścianom pęcherzyków płucnych oraz licznym kapilarom, czyli cieniutkim naczyniom krwionośnym oplatającym pęcherzyki płucne. Teraz pozostaje już tylko pozbyć się dwutlenku węgla z organizmu, wydychając go przez nos lub usta. W tym czasie utlenowana krew trafia do serca, a stamtąd do całego ciała. Czy wiesz, że powietrze, które wydychamy, ma tylko 4% mniej tlenu od tego, które wdychamy? To oznacza, że przy oddychaniu wykorzystujemy tylko niewielki procent tlenu, który wdychamy wraz z powietrzem. Przeciętna pojemność życiowa płuc u dorosłego mężczyzny wynosi około 4,5 litra, a u dorosłej kobiety 3,2 litra. Powierzchnia pęcherzyków płucnych, na której zachodzi wymiana gazowa, to blisko 90 metrów kwadratowych.